E, witam Skorpiony. To jest dla Was czytanie na styczeń dwa tysiące dziewiętnasty. Karty już mam rozłożone. No właśnie, i co my, co my tutaj mamy? <laughs> Dużo postaci, no i chyba jakaś sprzeczka, kłótnia, wręcz milczenie już bym powiedziała w tym etapie. I sprawa może rozgrywać się pomiędzy, albo dla niektórych będzie to jedna osoba, one są tutaj po prostu poodwracane, więc no, nie jest jakiś pozytywny wymiar tych osób, co tutaj albo osoba z podznaku powietrza, bliźniak, waga bądź wodnik, bądź osoba, tutaj zwykle jest to byk, ale może być to też panna bądź koziorożec. I tak, no albo sytuacja rozgrywa się pomiędzy dwoma partnerami, partnerkami, bądź jest to jedna i ta sama osoba, która no nie pokazuje się tutaj w wymiarze pozytywnym. Um, <clears throat> albo, bo tak, mam wrażenie, że coś się już i tak skończyło. I ty jesteś bardzo nastawiony, masz już pewne zdanie na, ca- na temat całej tej sytuacji, mocno się go trzymasz i mam wrażenie, że też nie wynika to z jakiejś, wynika to w ogóle z przemyślenia sprawy, bo ty pokazałeś się tutaj jako papież i wisielec. Wisielec mówi nam o tym, że nie działasz w tej sytuacji, tak? Dajesz w ogóle temu czas, odpoczynek i um, wstrzymujesz się z działaniem w tej sytuacji. Natomiast jest to poparte papieżem, czyli jakimiś głębokimi przemyśleniami. Też jest tutaj, myślę, skupienie na, na w ogóle na sobie, na swoim życiu, na wartości, prawda? Papież jest osobą szanowaną, która również ma szacunek do siebie i to jest wysoka pozycja. Więc ja myślę, że Twoje działanie, właściwie brak działania w tej sytuacji jest poparte jakąś mądrością i której również możesz udzielić tutaj tym osobom, tak? Bo albo to dotyczy Ciebie, albo jesteś świadkiem sytuacji, w której powiedzmy w Twoim kręgu, bo jest tutaj dużo osób, dlatego to może się po prostu dziać, że w Twoim kręgu, w, to, w Twoim towarzystwie jest jakaś tutaj po prostu rozpad jakiegoś związku, dziecinne zachowanie, ktoś się obraża i tak dalej. Także bądź <clears throat> dotyczy to jakiegoś związku, który już przechodzi kryzys, już jest w tym stanie kryzysu i pojawia się jakiś nowy, um, który być może zaognił jeszcze ten kryzys, tak? Ale jakby nie ma tutaj woli rozpracowania, w czym jest problem i e, tylko raczej jest obrażanie się trochę.
I <clears throat> ta, ta karta właśnie papieża i wisielca mówi o tym, że ty masz swoje zdanie, masz swoje zasady, których nie zamierzasz tutaj łamać. I one są poparte doświadczeniem, twoim silnym charakterem. I mam wrażenie, że one są w pozycji prostej, że masz po prostu rację, tak, w tej, w tej sytuacji. I to ty raczej mógłbyś tutaj udzielić rady. Natomiast mam wrażenie, że się w to nie angażujesz. Nie, po prostu jakby nie rozgrzebujesz sprawy. Przyczyną wszystkiego właśnie mamy jakąś kartę słońca, jakieś zwycięstwo, bądź zauważenie, wyjście na jaw czegoś. Jeżeli ta sytuacja dotyczy tylko jednej osoby, no to jest to rycerz, król pentakli, odwrócony, więc to jest taki trochę egoista. Osoba, która, którą bardziej interesuje status, bardziej interesuje coś, co ładnie wygląda, niż coś, co ma jakieś wnętrze. I zwykle jest to osoba wygodna, która dosyć tak materialistycznie podchodzi do sprawy, do związków. No słońce może pokazać tutaj jakiś romans, który tutaj jakby bądź, bądź jakieś oślepienie. Słońce jest pozytywne, ale ono często też oślepia. Natomiast mam wrażenie, że podstawą całej w ogóle tej sytuacji jest zupełnie, coś zupełnie innego, co Cię spotkało, bo to, co tutaj było, wszystko jest takie chmurzaste. A tu nagle jest to słońce i zupełnie jakby inna jakość, tak? Um, I to może być tylko przygoda, bo te karty um, osobow-, osobowościowe, tak, osoby, e, e, karty dworskie, jak one są w odwróconej pozycji, to one mogą pokazywać osoby, które też odchodzą z naszego życia, tak, albo pojawiają się tylko na chwilę, nie są to osoby na stałe. No ale jest to słońce, prawda? Przyczyn, jakby jest coś pozytywnego, co się pojawiło, pozytywna wiadomość, coś, co dało jakieś poczucie satysfakcji, albo może być to jakaś frywolność takiej osoby, jeżeli mówimy o jednej osobie, tak? Bo karta słońca mówi o, o sukcesie, czasem właśnie to są jakieś przygody nawet właśnie seksualne, <laughs> chociaż tutaj nie, nie widać jakiejś takiej zdrady typowej. Ale może być to tylko zachowanie egoistyczne, tak, takiej osoby. Ale ty stoisz twardo w swojej pozycji, nie zamierzasz się w to angażować i myślę, że to wynika z przemyśleń. To nie jest tak, że po prostu wynika to z twojego ego. Bardziej tu jest widać ego, przyczyna jakby tej twojej reakcji. Sytuacja wygląda tak. Mamy pazia mieczy odwrócony. Paź mieczy odwrócony <laughs> jest tutaj w ogóle pomiędzy królową mieczy I królem mieczy. I zobaczmy, mamy tą parę, tak? Ona jest totalnie, tak, prawda, do siebie odwrócona plecami, każdy w swoją stronę. Pomiędzy nimi jest ta odwrócony paź, który mówi albo o braku w ogóle komunikacji, że po prostu słowem się nie odzywacie, bo jest kłótnia i e, nikt się nie odezwie pierwszy, takie cichy, ciche dni albo nawet tygodnie i już tak wydawałoby się, że ma tak zostać. E, albo jest nieszczerość pomiędzy tymi właśnie partnerami. E, I to jest kontynuacja jakiegoś takiego stanu. I tak, w przeszłości mamy tą królową mieczy. No, to są jakieś urazy, yy, taka czepliwość, kłótnie o byle co, złośliwość, yy, mściwość, w ogóle wszystkie takie te energie czarne, ciemne. No i ty jakby czego byś chciał, no też król mieczy, no po prostu odciąć tą całą sytuację, więc ja myślę, że to jest sytuacja, która dokucza jakby obydwu stronom. No jest ta para, tak, ale ona z, ze sobą teraz toczy walkę niż rozmawia, albo wręcz nie rozmawia i jakby jest może, prawda, oni ze sobą nie rozmawiają, ale prawda, każdy wie, że tutaj pomiędzy nimi jest wojna. I ona może być spowodowana albo innym partnerem, który się pojawił, tak? Albo po prostu, bo tu karta też tak jakby pokazuje i słońce, i ten y, król pentakli może pokazywać sytuację, że ty po prostu stawiasz na siebie. Idziesz tam, gdzie jest ciepło, po prostu, <laughs> tak. Idziesz ku słońcu i król pentakli mówi o tym, że wybierasz tylko to, co jest dobre dla ciebie. Nie za bardzo się oglądasz na prawo i lewo. Jakby może być taki stan, że jakby tak długo było tych tu, tu chmur, więc po prostu idziesz tam, gdzie chcesz, prawda? Wyzwaniem tej sytuacji, myślę, jest wyciszenie tego wszystkiego, tych emocji. Być może izolacja, być może, prawda, jakieś dojście do konsensusu, bo ja myślę, że tak, albo to są kłamstwa, albo jest szpiegowanie wręcz pomiędzy tą parą. Może być takie chorobliwe przeglądanie Facebooka, patrzenie, co on robi, podjeżdżanie pod okno i, i <laughs> czy ktoś tam jest w środku, prawda, śledzenie tego typu. To może być już taki wymiar trochę niefajny, no nie? I cały sęk w tym, żeby jakoś to wyciszyć, dojść do spokoju. To czwórka mieczy w ogóle mówi o spokoju umysłu, o wyciszeniu sytuacji, o pomyśleniu, medytacji. Także tu może chodzić o to, żeby jakby nie doprowadzać już do takiej właśnie atmosfery.
Co nadchodzi? <clears throat> No i mamy sąd odwrócony, więc wydaje mi się, że nie ma jakiegoś rozstrzygnięcia, dlatego że nie ma tej komunikacji, a tylko napięcie narasta, tak? A dlaczego? Ponieważ właśnie jest ten nowy partner być może, albo podejście poważne do sprawy, tak? Bo król pentakli buduje rzeczy, ma poczucie własnej wartości, własności, może chodzić o sprawy finansowe. Natomiast sąd mówi tak jakby hmm, ten punkt zero, kiedy nie będzie już odwrotu, zaczyna naprawdę nadchodzić i przechodzić wręcz. Tak? Tak jakby mijamy ten punkt, kiedy jakby tę sytuację da się jeszcze jakoś tam uratować. Wydaje mi się, że nie ma po prostu kontaktu, nie ma porozumienia. Dlaczego tego doświadczasz? Co przychodzi z zewnątrz? Znowu paź pucharów odwrócony i jakby pozbycie się jakichś złudzeń, marzeń z tej sytuacji, ale to jest też brak komunikacji, brak ofiarowania jakiejś dobrej woli. Znowu mamy tych paziów tutaj, więc ja myślę, że to jest trochę takie... E, no nie, nie, nie siadacie, żeby omówić sprawę, tylko raczej pogłębiacie jakiś stan kłótni, e, nawet jeżeli się rozstajecie, to w kłótni. Także no nie ma rozwiązania tej sytuacji. I ta sytuacja może przyjść albo po prostu dłużej się ciągnąć za wami, bo jest po prostu nierozwiązana, tak? Czego nie widać? No nie widać, ósemka pucharów mówi o po prostu odejściu, tak? Ktoś już odchodzi, odchodzi ku paziowi, pucha, paziowi kijów, więc jest jakaś nowa rzecz, która nadchodzi. Ruszenie ku nowemu, tak? Z tym sercem jakby na dłoni, tak? Ku temu, co jakby spowodowało całą sytuację, więc myślę, że ktoś tutaj odchodzi e, ku dziesiątce pucharów, czyli być może odchodzi do jakiegoś nowego związku. Um, ale, prawda, czy ty, czy ty masz ochotę w ogóle zatrzymać tą osobę? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że sęk w tym, żeby po prostu jakby wyciszyć tą sytuację. Masz bardzo jakby ukierunkowane już zasady co do te, tej całej relacji. No kończy się odwróconymi kochankami, więc to, czego chcesz, prawda, narysowanie jakiejś porządnej linii, granicy tutaj, no tak się staje. Odwróceni kochankowie mówią raczej o rozstaniu, o rozłące, o jakby przerwaniu tej unii. I właśnie wydaje mi się, że to się dzieje dlatego, że jakby Nie ma tego mm, przerwania tego milczenia albo przerwania tego skłócenia, nie ma rozwiązania tej sytuacji, tak? Nie ma ostatecznego rozwiązania. I ci kochankowie się tak jakby rozchodzą, tak? Ktoś odchodzi ku czemuś nowemu. Natomiast dobrałam kartę jakby do czego to prowadzi, prawda? Czy to będzie coś dobrego, czy złego. No i mamy szóstkę pucharów, szóstkę pentakli w pozycji prostej, więc po pierwsze, albo mogą być ostatecznie przeprosiny jakieś, albo jakieś porozumienie, prawda? Ktoś jakby za krzywdę jakby zapłaci. Być może będzie po prostu, często ta karta w ogóle w tej talii mówi o normalnie przeprosinach, to przyjdzie i powie przepraszam, no nie, zachowałem się tak i tak, niedobrze. I będzie jakieś wyrównanie tych energii, bo szóstka pentakli w ogóle mówi o jakimś wyrównaniu, tak? Ktoś, kto ma dużo, da temu, kto ma mało i jest jakaś proporcja. Także może być też tak, że rozchodzicie się tylko na jakiś czas, potem się jednak zejdziecie, albo po jakimś czasie, kiedy te emocje tutaj opadną, po prostu się przeprosicie. I nie, nie mówię tutaj jakby, że, prawda, a jeszcze nie sprawdziłam, co mamy pod spodem, zobaczmy, o, as pucharów, no pięknie. Czyli miłość jest, <laughs> prawda, miłość jest. Więc ja myślę, że może tutaj być po prostu jakieś przeprosiny i znowu się schodzicie razem. Co tutaj karty mówią, prawda? Dobrałam jeszcze karty, które mówią, więc może tutaj nie warto jakby rzucać jakichś po prostu raniących słów, skoro, prawda, żeby była jeszcze ta szansa tego przeproszenia, bo to jakby pokazuje się później, później, tak? Tu jakby jest dużo dumy i dużo jakby patrzenia na to, prawda? Ktoś nie przeprasza, dlaczego? Bo ma bardzo dużo, bo ma dużo być może możliwości, prawda? Tutaj jest jakiś sukces, więc może być też jakby uważać, że nie będzie przepraszał, ponieważ może iść ku nowemu, ma taką możliwość, tak? No a ty też stoisz bardzo stabilnie w tym, co myślisz i też nie wyciągasz ręki, bo jest wisielec, więc jest stagnacja. E, dobrałam karty jakby um, jaka by była rada? No i mamy tak. Królową buław e, odwróconą i piątka, e, pucha, piątka pentakli odwrócona. I ta karta mówi właśnie, no królowa buław odwrócona, mówi o tym, żeby się tak w to swoje wielkie ego nie zapatrywać, bo ona jest bardzo butna i ona potrafi być też niezłą, <laughs> no, no wredną babą, która jest kłótliwa, tak? W inny troszeczkę sposób, bo ona jest bardziej wybuchowa niż ta królowa mieczy, która po prostu um, no może, może być zazdrosna, może być bardzo taka ostra w słowach. Ta jest po prostu kłótliwa i wybuchowa, ale mi się wydaje, że to jest przestroga, żeby tutaj za bardzo nie, nie, nie być takim zapatrzonym we własne ego i urażoną dumę i tak dalej. No i piątka pucharów, piątka pentakli odwrócona mówi o powrocie do ciepła, jakby mm, o wybraniu jakiejś łatwiejszej drogi, bo w pozycji prostej no to mówi o trudnych jakichś sprawach. Karta... Yy, <clears throat> W ogóle karty też pokazują o zatroszczeniu się o siebie, ale troszczeniu się jakby um, też pozwoleniu, aby ktoś się o nas zatroszczył, tak? Tak jakby, prawda, on czeka na tej, czeka <laughs> tutaj właśnie na tą wizytę u lekarza wiecznie, po prostu tak jakby w kolejce. I karta mówi, żeby też nie czekać, prawda? Nie czekać, aż ktoś rozwiąże, nie czekać, aż ktoś nas przyjmie, prawda? Jakby myślę, że no i <laughs> właśnie, bo ta piątka również mówi o powrocie do kościoła, powrocie do tego papieża. Ale jednocześnie myślę, że tak, nie można tutaj dawać, pofolgować partnerowi, ale cały sęk też w tym, żeby to wszystko było jakieś spokojne. Może po prostu jakby jakieś rozstanie na jakiś czas pozwoli uspokoić myśli, uspokoić atmosferę, też by to było dobre. I jeszcze taka uwaga, bo pokazały się właśnie takie karty. Papież, wisielec. Tu mogą być jakieś problemy zdrowotne, wizyta u lekarza, zadbanie o siebie, zadbanie o swoją jakby, o, zadbanie też o swoje jakieś finanse, tak? Um, I to właśnie, to też może być taki urlop, e, wyciszenie się, powrót do zdrowia, powrót do sił. Więc ja też właśnie dla skorpionów taka rada, żeby nie odkładać jakiejś wizyt u lekarza. Jeżeli coś ci dolega, to się tym tutaj zajmij, bo może minąć jakby taki okres, kiedy coś jeszcze da się z tym zrobić, prawda? Tak jakby ten ostatni taki wake up call, czyli <laughs> właśnie po angielsku, um, ostatni dzwonek na to, żeby się tym zająć, tak? Zanim rzeczywiście będą jakieś poważne sprawy, tak? Więc jeżeli coś tam macie do lekarza, to się tym po prostu zająć w styczniu. Nie czekać na, na to, aż się będzie coś tam dalej, prawda, psuło i, i, i dbamy o siebie właśnie, dbamy o siebie. Może właśnie pora sobie wziąć urlop, wyciszyć się, uspokoić, yy, dać sobie po prostu, nie wiem, odetchnąć od siebie i to wszystko się jakoś ułoży. Pojawią się te przeprosiny. Także um, tak. Myślę, że to wszystko, Skorpiony. Pozdrawiam i y, jeśli jesteście zainteresowani prywatnym czytaniem, to informacje są w opisie. A my widzimy się w przyszłym miesiącu.